Temperatura rośnie. Groźba
Wejść.
Uwaga! Roje poszukiwaczy!
Zajęliśmy pozycję. Trzeba szybko otworzyć te drzwi!
Idź, osłonimy cię!
Drzwi nie działają. Przejście zablokowane. Wykonano.
Nadchodzą! Wycofać się!
Ogień zaporowy! Nikt nie może przejść przez te drzwi!
Świetnie, Legion. Można na ciebie liczyć.
Shepard, musisz to zobaczyć. To podoficer Chambers. Jest martwa?
Jest ich więcej. Tutaj.
Na Boga! Ona wciąż żyje. Zabierzcie ich stąd, szybko! Doktor Chakwas, jak się pani czuje?
Shepard, ty wróciłeś po nas.
Nie porzucamy naszych.
A co z resztą? Wiesz, gdzie są?
Nie przeżyli. Chambers, Rupert, Gabi, połowa załogi. Nie żyją. Widziałam, jak umierają. Zostali przetworzeni, przerobieni na jakąś surową genetyczną papkę i przepompowani przez te przewody.
Jaki mają w tym cel? Co robią z naszym materiałem genetycznym?
Czy to ważne? Gdybyś tu dotarł wcześniej, mógłbyś ich ocalić.
Potrzebowaliśmy czasu, żeby się przygotować. Nie mieliśmy wyboru. Przykro mi.
Nie, nie obwiniam cię. Tylko że ja musiałam patrzeć, jak umierają. Wiem, że zrobiłeś, co tylko mogłeś. Ocaliłeś mi życie. Dziękuję.
Musimy ruszać, komandorze. Zastanowić się nad następnym krokiem.
Joker, możesz określić naszą pozycję?
Tak jest, komandorze. Wszystkie te przewody prowadzą do głównego centrum kontroli dokładnie nad wami. Drogę blokują drzwi awaryjne, ale jest drugie pomieszczenie, które przebiega równolegle do waszego.
Nie polecam tego rozwiązania. Odczyty cieplne wskazują, że w tym pomieszczeniu roi się od poszukiwaczy. Jest ich za dużo, żeby środki Mordina były w stanie ochronić was przed wszystkimi.
Broń konwencjonalna jest praktycznie bezużyteczna. Rozerwą nas na strzępy.
Może nie. Być może zdołam wygenerować pole biotyczne, które utrzyma ich na dystans. Nie dam rady ochronić wszystkich, ale mogłabym zabrać ze sobą mały oddział, jeśli będziemy trzymać się blisko siebie.
Ja też mogę to zrobić. Teoretycznie każdy biotyk się do tego nadaje. Shepard, kto ma wykonać to zadanie?
Samara i ja poprowadzimy mały oddział przez roje poszukiwaczy. Pozostali użyją głównego przejścia. To będzie dywersja. Otworzymy drzwi awaryjne od drugiej strony i tam się z wami spotkamy.
Kto poprowadzi oddział dywersyjny?
Odwrócę uwagę obrońców. Ty wkradnij się od tyłu.
A co ze mną i z resztą załogi, Shepard? Nie nadajemy się do walki.
Komandorze, udało nam się przywrócić dość systemów, żeby zabrać ludzi na pokład, ale musielibyśmy lądować drugi raz.
Nie możemy sobie pozwolić na powrót, Shepard. Nie teraz.
Nie poradzicie sobie bez pomocy. Kogoś z wami wyślę.
Joker potrzebuje współrzędnych strefy lądowania. Tam się spotkamy.
Wszyscy już wiedzą, co mają robić. Ruszajmy!
Wycofuję się. Trzymaj się blisko mnie, komandorze.
Opuszczasz
Karus, oddział jest na pozycji i czeka na rozkaz. Part.
Cholera! Roje zakłócają kontakt radiowy. Jesteś na to gotowa?
Chodźmy, komandorze. Nadchodzą!
Konieczna bezpośrednia interwencja.
Zauważono nas!
Już idę.
Nie mogę walczyć z tego miejsca. Daj znać, kiedy będziesz gotów ruszać dalej.
Tarcze mi padły!
Przejmuję kontrolę. Jesteśmy zwiastunem waszego przeznaczenia. Moje ataki rozniosą cię na strzępy.
Droga wolna. Daj znać, kiedy będziesz gotów ruszać dalej. Gotowa do drogi, komandorze.
Wróg zaatakowany!
Wrogowie! Tuż przed nami!
Amonkirze niech będzie chwała.
Wrogowie strzelają! Kryję się! Daj znać, jak będziesz gotowy ruszać dalej.
Nic mnie nie zrani.
Zajmę się tym osobiście. Twoja forma jest krucha.
Konieczna bezpośrednia interwencja. Konieczna bezpośrednia interwencja.
Droga wolna. Daj znać, kiedy będziesz gotów ruszać dalej. Chodźmy.
Niezły strzał.
Może dojść do ostrej strzelaniny. Utrzymam tę pozycję, dopóki nie będziesz gotów ruszać dalej. Chodźmy.
Niezły strzał.
Opuszczasz barierę. Może dojść do ostrej strzelaniny. Utrzymam tę pozycję, dopóki nie będziesz gotów ruszać dalej.
Słabiak.
Strzelać do swojego! Amonkirze niech będzie chwała. Usunąłem jednego.
Obrywam!
Droga wolna. Daj znać, kiedy będziesz gotów ruszać dalej. Wychodzę, komandorze.
Tak jest.
Czas walczyć.
Wytrzymam. Ile tylko zdołam. Widzę wejście. Trzeba się tam szybko dostać.
Trzymaj ogień, Shepard!
Trzymać się! Prawie jesteśmy!
Musimy się pośpieszyć, Shepard.
Dobrze. Ruszajmy. Napierają! Wytrzymajcie!
Szybciej, Shepard!
Słyszysz? No już, Shepard, gdzie jesteś?
Słyszę. Gdzie jesteście?
Przygwoździli nas przy drzwiach! Silny ostrzał!
Już idziemy! Wytrzymajcie! Otworzyć te drzwi! Dalej! Blokować drzwi!
Joker, jesteś w punkcie spotkania?
Obecny, komandorze. Właśnie zjawiła się doktor Chakwas i reszta załogi.
Właśnie dotarła grupa Mordina, Shepard. Wszyscy żyją.
Świetnie. Teraz tego nie zmarnujemy. Eddie, jaki jest nasz kolejny krok?
W pobliżu powinny być platformy, które zabiorą cię do głównej konsoli kontrolnej. Stamtąd możesz przeciążyć system i zniszczyć bazę.
Komandorze, tuż za drzwiami zbierają się wrogowie. Niedługo zdołają się tu przebić.
Musimy to skończyć, zanim się przedostaną.
Wybierz oddział, który pójdzie z tobą, a reszta niech zostanie tutaj i broni tej pozycji. Dzięki temu zyskasz trochę czasu.